Imperialna Rosja cały czas daje o sobie znać. Świat ponownie wstrzymał oddech, kiedy pojawiła się informacja, że Rosja odrzuca plan pokojowy prezydenta Trumpa, a planowane spotkanie w Budapeszcie prezydenta Stanów Zjednoczonych z rosyjskim dyktatorem i zbrodniarzem w najbliższym czasie się nie odbędzie.
Tu chodzi jeszcze o, o to, że tutaj ważnym rozgrywającym są Chiny. Chiny, które powiedziały, chiński minister spraw zagranicznych to powiedział wyraźnie, że Chiny nie są zainteresowane tym, żeby Rosja przegrała tę wojnę. To znaczy, że jest zainteresowana tym, żeby, żeby Rosja wygrała tę wojnę.
Rosjanie zakomunikowali, że nie zamierzają zamrozić ofensywy na ukraińskim froncie. Równocześnie do tych działań Moskwa cały czas prowadzi chociażby cyberofensywę wobec państw Paktu Północnoatlantyckiego, w tym Polski. Jest to stara, sprawdzona moskiewska strategia. Najpierw cyberwojna wymierzona w organy państwa, a potem wojna w tradycyjnym tego słowa znaczeniu. Tak było chociażby na Ukrainie, kiedy wejście wojsk w dwa tysiące dwudziestym drugim roku uprzedziły cyberataki wymierzone w infrastrukturę krytyczną czy punkty dowodzenia.
Rosja miała całą strategię opracowaną, łącznie z partią polityczną, która była w, w, w Radzie Najwyższej, czyli w parlamencie ukraińskim, i wykorzystała właściwie wszystkie te elementy klasyczne, ale nie tylko klasyczne, bo to również była po prostu rzeczywiście wojna, wojna hybrydowa.
Rosja tę samą strategię stosuje od lat. Stara się rozgrywać i dzielić ościenne państwa, tak aby je osłabiać i co za tym idzie, wpychać w moskiewskie ręce.
Ukraina wcale nie była pierwsza. Pierwsza była Estonia w dwa tysiące siódmym roku. Pewne, pewne metody przetestowane wówczas na Estończykach, to były te słynne zamieszki związane z przeniesieniem pomnika sowieckich żołnierzy.
Rosja od lat prowadzi również wobec nas wojnę hybrydową. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku rozpoczęła się tak zwana operacja Śluza, polegająca na atakowaniu naszej granicy przez tysiące nielegalnych imigrantów, co miało na celu zdestabilizować nasz kraj. Dodatkowo, od kiedy na Ukrainie wybuchła pełnoskalowa wojna, polską przestrzeń powietrzną naruszają co i rusz rosyjskie rakiety bądź drony, czego kulminacją był nocny nalot z dziesiątego września. Moskwa w ten sposób testuje, na ile jeszcze może sobie pozwolić.
To była już jasna definicja ze strony rosyjskiej, że przechodzą do następnego działania agresywnego wobec, wobec NATO.
Cały czas jesteśmy również doświadczani aktami dywersji. W kraju pojawiają się tajemnicze pożary, które obejmują punkty infrastruktury krytycznej, jak metro czy rozdzielnia elektryczna.
W Polsce mamy nie tylko wojnę hybrydową, ponieważ wojna hybrydowa nie obejmuje czegoś takiego jak akty dywersji, a my na terenie naszego kraju mamy do czynienia no, z użyciem przemocy, z aktami dywersji, niszczeniem zakładów przemysłowych, pożarami.
Każdy, kto zna historię i wyciąga wnioski z działania Rosji, widzi, że Moskwa przygotowuje się do kolejnego etapu wojny. Tymczasem niemiecki minister obrony Boris Pistorius przekonuje, że lepiej będzie, jak NATO nie będzie reagować na rosyjskie działania.
Niemcy będą w jakimś sensie regulowali tą drabiną eskalacyjną w taki sposób, że nam tu na głowę po prostu, spa- po prostu spadnie nie wiadomo co, a my nie będziemy mogli w jakikolwiek sposób zareagować.
Wobec takiego nastawienia naszych europejskich sojuszników Polska jeszcze bardziej musi stawiać na współpracę ze Stanami Zjednoczonymi. Rosja boi się wyłącznie siły, a obecna sytuacja geopolityczna może określić światowy porządek na kolejne dekady. Paweł Błoch, Republika.